Cześć i czołem. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się taką sofą, która wchodzi w skład kompletu z takimi fotelami, które już sobie zacząłem robić. W sumie zostały rozebrane, częściowo już oczyszczone z farby. Jeżeli chodzi o środki siedziska, ja to zostawiam. Nie każdemu to pasuje, ale ja akurat lubię, jeżeli środki nie rozsypują się, tu wszystko się przysłowiowej kupy trzyma. Więc możemy to zostawić. Wygładzimy to tylko gąbką, przykładowo pianka jedynka, fizelina, watolina i myślę, że będzie cacy. Tak, no, jeżeli chodzi o kolor ram, ja wiem, że to nie każdy takie rzeczy pochwala, ale robimy tutaj meble do nas do sklepu jakby, więc pod siebie. Ramy właśnie będą czarne, tkanina ma być jakaś, może nie pamiętam, ale jakaś chyba dosyć jasna. Do tego też zostanie sznur, tak jak tutaj jest. Tutaj jest dosyć cienki, tamten też chyba nie będzie zbyt gruby. Powiem szczerze, że spodobało mi się wykańczanie sznurkiem. Szybkie, łatwe i przyjemne. Niektórzy mają to takie podejście, że tam brudne to roztocza, jakieś inne pierdoły, nie? Ale ja sobie cenię takie siedzisko. Naprawdę na tym tak się wygodnie siedzi, że jestem w stanie przeżyć parę więcej roztoczy w moim otoczeniu. <laughs> Dobra, meble już tak naprawdę zostały całe oczyszczone. Tak mówię, tak jak w większości przypadków zawsze praktycznie robię tak, że do gołego stelażu wszystko wyciągamy. Wszystko będzie malowane czarnym kolorem z New Colors. Dwie puchy przyszły. W sumie to przyjechały. Dorobiłem się pomocnika wspólnika. <laughs> I właśnie Dariusz, sąsiad, pomógł mi to wszystko wyczyścić. Więc jest gotowe do malowania tak naprawdę, tylko odtłuścić. I co? I te meble będą szły na nasz sklep. No meble jako ozdoba gdzieś tam Na witrynę czy coś, nie? Ja już sobie zrobiłem rozgrzewkę. Tutaj blat jeszcze dosycha chyba. Chociaż nie wiem, czy nie będę musiał go poprawić, bo nie był wyczyszczony, tak wiecie, do gołego forniru. Słabo to trochę wygląda. Ale ogólnie wszystkie już te rzeczy są pomalowane. Konsola była zrobiona. Mój tata przeciął, jakiś stary stół miał. Coś mu tam ten. Przeciął go na pół. Wzdłuż. <laughs> I wyszła no fajna, dosyć fajna rzecz. Sofa i jeden fotel jest zrobiony. Został jeden fotel, który chcę... W sumie zostało tylko obkleić sznurkiem. O, taki sznureczek mam. Fotel i sofa była obklejana tak jak zazwyczaj ja to robię, czyli pistoletem na klej. Gorący klej. Ale mam coś takiego, zaraz, gdzie to położyłem? Zakupiłem sobie ostatnio taki klej do tkanin. I te wszystkie meble idą do nas na sklep. Jako, wiecie, jako dodatek takiej ekspozycji, jakiś tam dopełnienie, bo to w sumie sklepy są głównie z firanami, ale są też dodatki, jakaś ceramika, tekstylia, poduszki i tak dalej. I do tego właśnie gdzieś tam meble będą jako dopełnienie całej tej dekoracji. A zresztą może pod koniec filmu uda mi się zawieźć ten fotel już też na sklep i z grubsza wam pokażę, jak to wygląda. Jak się sprawdzi w ogóle ten klej przy klejeniu sznurka, bo tutaj mamy sznurek trochę cieńszy niż na poprzednim filmie z krzesłami, tymi połamanymi. Tu jest 5 mm sznurek, tam miał około centymetra, więc duża różnica.
I fajnie, bo ten sznurek dużo lepiej wygląda. Taki no bardziej zgrabny jest, że tak powiem. Ale klejąc to właśnie przy tamtym sznurku, sznurek po prostu, co ja gadam, przepraszam, klej wychodzi poza sznurek, a żeby go też dobrze przykleić, to trzeba trochę tego kleju na gorąco więcej dać. Więc to już zaczyna tak trochę średnio wyglądać. Powiem wam szczerze, że no nie wygląda to najgorzej. Chociaż mówię, ja jestem bardziej zwolennikiem ćwieków, pinesek i tak dalej. Ale no klej się raczej u mnie nie przyjmie. Chyba że coś muszę skleić na... bo widać, że będzie mocniej trzymał niż klej na gorąco, ale no jest mało wydajny. Na jedno krzesełko poszło to prawie cała tubka. Dobra, jesteśmy już na sklepie, w miejscu, gdzie krzesła, cały ten wypoczynek w sumie, cały ten zestaw będzie tutaj na razie stał. I podsumowując paroma zdaniami, moim zdaniem znacznie lepiej wygląda krzesło, które było klejone z tej tubki z no, tym klejem dedykowanym do tkanin. O, przede wszystkim widzicie, to nie, ten klej nie wychodzi nam gdzieś na boki. Zaraz wam pokażę dla porównania, jak wygląda mebel klejony właśnie tą klejem na gorąco. Z klejem na gorąco jest coś takiego, że jak mamy szerszy sznurek, to nie ma dużego problemu, żeby to schować, ten klej. Kurde, ja źle telefon trzymam. <laughs> No, tak się konsola prezentuje. Tutaj mamy drugą taką sofę. Zaraz może wyjdę na zewnątrz, wam pokażę, albo z tej strony. I cyk. Coś takiego. No i widzicie, ten sznurek tutaj nie jest zbyt... No mi się przynajmniej tak średnio podoba, bo wychodzi ten klej. Nie jest tak po mojemu. Patrzcie, jaką mamy na sklepie fajną maszynę do szycia. Singera. Tutaj ewentualnie odświeżyłbym tylko trochę drewno jakimś olejem. Tutaj mamy drugą część tych mebli, tego zestawu. O, kurde się kurzy, no ale to w sumie czarne meble, wszystko na nich widać. Gdzie tu wam najlepiej to pokazać? O, tutaj no nie jest źle.
Ale są takie miejsca, o widzicie, tutaj. No niestety to, no tragedii nie ma, nie, ale mi się to nie podoba przykładowo, takie rzeczy. I tutaj właśnie też mamy stolik rozkładany. To kiedyś chyba rodzice go jeszcze w ogóle robili. Więc tak był, był i trafił do nas koniec końców. Z mebli, które... Tak no przy okazji wam coś tam mogę tu pokazać, jak sklep wygląda. Coś takiego. No, mamy tu jeszcze dwa takie krzesełka, których w sumie mamy 6, ale tutaj no mamy 2 razy 2, na razie dwa zrobione tylko. No i tak to panowie i pani wygląda. Mi się podoba. Wcześniej miał być taki... Kurde, gdzie to położyć? Wcześniej miał być taka tkanina z jakimś takim ornamentem złotym, ale co ja tam zrobiłem? Chyba źle materiał żeśmy wycięli i nie wystarczyło go na oparcie. Czy na siedzisko jakoś tak. No i musiał być zmieniony. No taki ciekawy fotel. Podoba mi się. Naprawdę ładnie to wyszło. Komoda, z której ostatnio tylko shorta wystawiłem, więc też znalazła tutaj swoje miejsce. Idę, poodkurzam i lecę montować film. Na razie.